Dobry wieczór Państwu. I z takich weselszych rzeczy to jest wszystko, co miałbym do powiedzenia. Witam Państwa. Będzie mi trudno, proszę Państwa, dziś, bo jestem w stanie skrajnego wzruszenia, ponieważ tutaj na Kadzielni, w tych skałach upłynęła moja młodość. To znaczy, proszę nie brać pod uwagę stanu mojej twarzy i ogólnie całego organizmu. To nie oznacza, że ja rosłem z tymi skałami razem. Ja urodziłem się, jak już skończyły się ruchy górotwórcze w tym rejonie, chociaż niewiele później. Potem wyjechałem stąd, dziś wróciłem i wiem dlaczego wyjechałem. Otóż tutaj już... Na... Nie, proszę Państwa. Ja wtedy w, te, w stanie tej młodości, o której wspominałem, powziąłem taką, takie podejrzenie, potem ono się to podejrzenie przerodziło w pewność, że tu na tych terenach świętokrzyskiem albo świętokrzyskim, mówię tak, żeby być zrozumiały przez oba elektoraty, i tutaj jest kolebka nienachalnego polskiego optymizmu. To tu właśnie narodziło się słynne hasło, okrzyk nienachalnego optymizmu, które brzmi w ten sposób. Eee. Jak w trzydziestym dziewiątym roku zaproponowano nam okupację i inne hände hoch, to świętokrzyscy obywatele tak spojrzeli się jeden na drugiego. To jest tu na tych terenach oznaka zbiorowego myślenia. I powiedzieli eee. I tak narodziła się partyzantka na tych terenach, proszę Państwa. Tak to było. Potem to się roz, rozlało. Rozlało się to na cały kraj.